Ja i moja urocza kapibara witamy Was w kolejnym odcinku, w którym to przeprowadzamy największe ewolucje tych kapibar. Słuchajcie, Sylwia już jest w innym świecie, ja próbuję ją dogonić, więc koniecznie zostańcie z nami do końca tego odcinka.
Słuchajcie, ja trafiłam do świata Parku Jurajskiego. Mamy tutaj wszędzie dookoła dinozaury. Jeśli chodzi o moją kapibarę, to tak się prezentuje. O, zobaczcie, tak ona wygląda. Ma takie zielone jakby kolce. Mam tutaj włączony automatyczny atak, automatyczne gryzienie, ponieważ tutaj już nie jest tak łatwo.
Mi jeszcze trochę brakuje, słuchajcie, żeby dołączyć do Sylwii, a już się nie mogę doczekać, bo ten świat, który ona opisuje, brzmi naprawdę cudownie. Idę sobie jeszcze, słuchajcie, otworzyć jajka, bo mam 1000 tych pucharów, niecały 1000, więc może jeszcze dołączy do mnie jakiś ultra rzadki zwierzaczek. Ach, na razie ten 50% tylko się dołączył do mnie. Dobra, ten 16% już mam. Ten 30% też już mam. Dobra, idziemy dalej się najadać. Brakuje mi jeszcze tylko niespełna 9000, żeby przejść do Sylwii.
No to ja tutaj na ciebie czekam, jak zobaczysz tę krainę, to po prostu oszalejesz, jest przepiękna. Co prawda ja jeszcze nie walczę z dinozaurami, bo one są mega, ale to mega silne. Idę sobie teraz kupić jajka, mam 4000, a nie, nie mogę! Jajka są za 7,5 tysiąca! No dobra, to zbieram.
O nie, to nie wiem, czy ja chcę tam dołączać, bo jak tam jest wszystko takie drogie, to ja nie wiem, czy ja tam cokolwiek, słuchajcie, zdobędę.
Słuchajcie, otwieram tutaj jakąś skrzynkę, co to jest? Czy ja muszę tutaj nacisnąć? Dostałam jakieś buty? Ej, co to jest? Dostałam jakiegoś buta, ale co mi to daje? Sprawdźmy w inwentarzu, co my tutaj mamy. Dobra, mamy jakiegoś tutaj buta. On mi coś daje? Ej, nie mam pojęcia, w każdym bądź razie wylosowałam ze skrzynki jakiegoś buta.
Wow, no jestem ciekawa, czy on ci cokolwiek da. Myślę, że może się przydać za jakiś czas, więc obserwuj, czy nigdzie go czasem nie potrzebujesz, może żeby coś otworzyć, albo żeby na coś wejść. Nie mam pojęcia, co to jest, więc ciężko mi się, słuchajcie, do tego odnieść. Ja tutaj cały czas dzielnie walczę, już naprawdę mało mi zostało. Myślę, że podejdę jeszcze do tych trzech krówek, do tego żołędzia i już przejdę do tego świata, w którym jest Sylwia.
Ja na razie jem same tutaj gruszki, nic innego tutaj nie widzę, nie walczę jeszcze, bo te dinozaury są zbyt potężne moim zdaniem. Tam, dobra, w ogóle ja cały czas stoję tutaj na samym początku. Jest! Długonoga kapibara! Nie wierzę, <laughs> jak ona śmiesznie wygląda! Oh my god, co to jest? Dobra, tutaj możemy jeść teraz jakieś grzyby. Wow, żeby zjeść grzyba to potrzeba dużo, ale to dużo czasu.
Dobra, ja się stałam kapizaurem, mam te zielone rogi i przechodzę do tego świata. To jest park Kapyrassic, czyli faktycznie Jurassic Park. Co my tutaj mamy?
Ej, mamy gruszki na samym początku, faktycznie, mam tutaj automatyczne zjadanie tych gruszek. A gdzie ty jesteś, Sylwia? Idziesz tam, gdzie ta strzałka?
Ja jestem zaraz po lewej stronie za tymi jajkami, za tą ścianą.
Ja muszę zobaczyć, jak ty wyglądasz. A tutaj są jakieś ładne... Tu są dinozaury. O nie! 1,8 miliona punktów, żeby go zjeść? Nie ma mowy.
Ja już zjadłam sobie gruszkę, teraz dojadam sobie kolejny grzybek. Na razie jeszcze nie podchodzę do dinozaurów. Boję się trochę, wydaje mi się, że te grzyby dają mi więcej. Grzybki w ogóle są magiczne. Są niebieskie i mają pomarańczowe kropki.
Właśnie jem tego grzyba, ale strasznie długo mi to schodzi. On 150 tysięcy aż tych ugryzięć potrzebuje. Ugryźnięć. A ja mam połowę dopiero. Jejku, ile czasu schodzi, żeby go zjeść. Jakiego ja mam zwierzaka w ogóle? Słuchajcie to. Fenoks, który ma 45 punktów mocy.
Ej, ale ci się udało, kupiłaś to pierwsze jajo?
Nie, ja właśnie zajrzałam do inwentarza i nie zdawałam sobie sprawy z tego, że ja w ogóle mam takie złoto, słuchajcie. I w takim tempie to ja tutaj po prostu pozamiatam, bo ja nie wiedziałam, że on jest taki wartościowy, słuchajcie. Wszystkie inne mają 4, a ten ma 45.
Ej, ja kupuję sobie teraz jajo. Jakieś fajne. Dobra, coś tam mi się udało. Czy to jest dobry zwierzak? Oczywiście, że tak. Tak więc biorę go ze sobą. Idziemy. Idziesz za mną? Wyglądasz tak samo jak ja już teraz?
Nie, jeszcze nie, bo ja mam dopiero poziom 9, ale za chwileczkę będę miała wyższy. Chcę tylko zobaczyć teraz, czy ten mój zwierzak będzie mi jakoś szybko, słuchajcie, zjadał. Ej, ty tutaj się wzięłaś za to moje smocze gniazdo.
O nie, to trzeba miliona, żeby zjeść to jajo. Chyba mi się nie chce tyle na razie czekać.
A ile masz na jedno kąsnięcie?
Minus 4,2.
Ha, ja mam 9,3 tysiąca, czyli ten zwierzak faktycznie robi robotę.
Uuu, no to genialnie. Tutaj widzę, że ktoś już zjada coś. Tutaj jest, wow, coś zamknięte, odrodzenie jakieś dziwne. Idę po grzyby. O nie, teraz muszę czekać. Ja tutaj się zrelaksuję i poczekam, aż moja kapibarka zacznie pięknie tutaj jeść te wszystkie grzybki.
A ja właśnie, słuchajcie, obserwuję, jak ona pięknie zajada się tym smoczym gniazdem i jak to super szybko wszystko ucieka. Zostało mi, słuchajcie, tylko 350 tysięcy z miliona, więc jeszcze tylko trochę kąsnięć i zobaczymy, co się wydarzy. Myślę, że wskoczę już na poziom 10, a może nawet i na 11. Uwaga, zostało tylko kilka kąsnięć, mamy 100 tysięcy, więc tak naprawdę jeszcze tylko 10 razy moja kapibara musi to ugryźć i już smocze gniazdo będzie nasze. Spójrzmy, co się zadzieje z moim poziomem. Uwaga, uwaga.
Jest! Daisy Bara! Jezu, ja jestem jakimś kwiatem! Jestem od razu na poziomie 11. Sylwia, ty musisz to zobaczyć, jak ja wyglądam.
Poczekaj, bo ja też zaraz nią będę. Mam 99%. Poczekaj, daj mi to zobaczyć. Muszę, zjadaj, zjadaj tego grzyba. Zjadaj tego grzyba, szybko, szybko. Pokaż, jak to wygląda. Odsunę aż kamerę, żeby mi się dobrze tutaj widziało. O! Nie wierzę! To jest słonecznik chyba i na ogonie skaczemy!
To jest po prostu hit. Ja teraz na jedno kąsnięcie, słuchajcie, jem to smocze jajo na minus 21,3 tysiąca punktów, więc ja to kolejne smocze jajo to zjadam po prostu w sekundy. I teraz właśnie chyba wskoczę na poziom 12. Ja nie mogę, jestem wielonożną kapibarą. Wyglądam jak jakaś wielka glizda. Nie no, zobacz, jak ja wyglądam.
Skalamandra jesteś, widzę cię, a ja cały czas mam minus 7000 na jedno kąśnięcie.
Musisz koniecznie iść po jajka. Ja nie wiem, skąd ja zdobyłam aż tak wartościowego zwierzaka w moim inwentarzu, że on po prostu tutaj robi całą robotę za mnie, bo ja teraz, słuchajcie, na jedno kąśnięcie zgarniam aż 30 tysięcy punktów.
A idź ty, ja najpierw muszę zjeść sobie tutaj to jajko, bo jeszcze ani razu nie jadłam żadnego jaja.
Dobra, ja już zjadłam chyba trzecie albo czwarte, właśnie mi zniknęło. Ej, moja kapibara się zacięła i cały czas je jajko, którego już dawno nie ma. Może ja teraz spróbuję jakiegoś dinozaura pokonać?
Idź, idź, powalcz z jakimś dinozaurem, ja jeszcze nie próbuję.
Dobra, próbuję, próbuję, ale moi kochani, on też mnie szybko tutaj zabija, więc ja muszę uważać. Muszę iść się kawałek odrodzić, ale wolno się coś odradzam. Oj, nie, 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 to nie będzie takie łatwe. Dobra, on ma 1,8 miliona aż. Oj, tu trzeba naprawdę bardzo uważać.
To idź tam na początek, tam były mniejsze te dinozaury.
Dobra, ja już się tutaj wzięłam za tego, to teraz będę próbowała go dokończyć. Poczekajcie, idę się kawałek odrodzić. Ja mam 1,2 tysiąca punktów, a mi został, słuchajcie, niecały milion do jego pokonania. Muszę tylko obserwować swój poziom, żeby on mnie całkowicie nie zjadł. Dobra, teraz znowuż się oddalę i myślę, że za kolejnym podejściem już uda mi się go zjeść, słuchajcie.
Ja dopiero teraz kończę jeść jajo. Zjadłam! Ej, to jajo jak dużo dało! Wow, dobra, teraz podejdę tutaj do tego dinozaura. Może zawalczę? Zobaczymy. Czekajcie. Ile ja tutaj mam? Dobra, dobra, chyba dam radę. No, jeszcze kilka razy, ale czy ten dinek mi tutaj podskoczy tak dużo tego mojego poziomu expa? Poczekajcie. Nie, on mnie zjadł! A idź ty! Idę sobie otworzyć jakieś jajo.
Ja właśnie kończę moją przygodę z dinozaurem. Słuchajcie, ostatnie kilka kąsnięć i tylko czy ja zdążę, zanim on mnie zje? A nie!
108 tysięcy mi zostało, a on mnie pożarł. Dosłownie ostatnie kąśnięcie. Aj!
Poszłam sobie po lepsze zwierzaki, udało się coś tam zdobyć. Jak szybko teraz zjem tego grzybka? Dobra. Ja mam tylko minus 8,4 cały czas. Ty po prostu trafiłaś na jakiegoś ultra, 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 ultra rzadkiego zwierzaka.
Tak, idę właśnie, słuchajcie, kupić sobie kolejne jajo i takie ładne, czarne. A teraz trafiłam na tego zwyklaka, słuchajcie. I znowu drugi raz zwyklak. Jeszcze trzecie sobie otworzę. Dobra, mam jakiegoś 15%, idę zajrzeć do inwentarza. Łe, słabiutki, on ma tylko 6. Nie wiem, skąd ja zdobyłam tego Fenoksa, który ma aż 45 punktów.
No to to jest niezłe, bo ja teraz jestem tą skalamandrą, tą taką stonogą jakąś dziwną. Zjadam sobie jajeczko. Trzeba mieć 750 tysięcy punktów.
Ja robię jeszcze jedno podejście do dinozaura. Ja teraz, słuchajcie, po raz kolejny próbuję dosiąść się do tego dinozaura tutaj, ale muszę bardzo mocno uważać, bo naprawdę bardzo szybko mi ucieka, słuchajcie, ta moja energia, moja siła, moje expy, więc tutaj niestety, ale będzie bardzo nierówna walka. Mimo tego, że udało mi się już 800 tysięcy z jego zgarnąć, to znowuż muszę się oddalić, żeby on mnie nie zabił. Trzeba naprawdę robić to bardzo ostrożnie.
Oj, ten poziom już jest mega, ale to mega trudny. Powiem Wam szczerze, że ja mam tylko na jedno kąśnięcie minus 11,6 tysiąca i zjadanie tych jajek, pewnie to są jaja smoka, tak mi się wydaje, jest mega trudne, a żeby przejść dalej, potrzebujemy 17 poziomu.
Kolejny dinozaur mnie po prostu zjadł z kretesem i ja już się do nich na razie nie zbliżam. Idę sobie pojeść te grzyby, bo one są chyba tutaj najbezpieczniejsze. Będę je zjadać bardzo szybko, bo ja na jedno kąśnięcie mam 30 tysięcy. O, tutaj obok jest jakiś raper, 250 tysięcy, więc też całkiem nieźle. O nie, ktoś się tutaj dołączył do tego zjadania. Halo, zostaw, to moje.
Dobra, kolejne jajo zjedzone. Ile masz tam procent już na tym poziomie 12?
500 tysięcy, 61%.
Okej, no ja mam dopiero 50%, więc jestem bliziutko, bliziutko.
Bliziutko, bliziutko, ja teraz za dużo czasu straciłam, słuchajcie, na tego dinozaura. Bardzo, ale to bardzo chciałam go zdobyć, ale naprawdę na razie nie czuję się jeszcze na tyle silna, żeby to zrobić. Dlatego też idę, słuchajcie, na te troszeczkę mniejsze zwierzaki. Muszę teraz też uważać. Teraz akurat udało mi się kogoś tutaj zabić i mam już 85%, więc dużo mi nie brakuje. Dołożę sobie jeszcze jakieś takie drobinki tutaj, jakieś skaliste gruszki i tak dalej, i tak dalej. 88%, no dużo mi nie brakuje. Birdibara! Mam kolejny poziom 13 i ja teraz fruwam, słuchajcie. Nie, muszę iść się Sylwii pokazać.
Gdzie jesteś? Pokaż się, bo ja zjadam jajo, nie mam czasu się stąd ruszyć. Proszę, a, lecisz! Czy to ty tutaj lecisz? Ach, widzę! Takie małe skrzydełka, takie duże, wielkie ciałko?
Tak, to ja. 14 tysięcy, co ja gadam, jakie 14 tysięcy? 40 tysięcy teraz na jedno kąśnięcie, słuchajcie. Więc całkiem nieźle i szybko to idzie, ale tutaj, żeby kolejny poziom mieć, 14, to potrzeba aż 1,5 miliona. O matko. <laughs>
Jestem ptakiem! Bird Bara! Jestem, jestem, ale śmiesznie wyglądam. Ale ja na jedno kąśnięcie mam tylko 15,8 na minusie. Jestem słaba w stosunku do ciebie!
Kurczę, no. A wchodziłaś na to codziennie, na ten kalendarz tam, gdzie jest ta 17?
Tak, wchodziłam i co z tego? Tam dostałam jakąś nagrodę.
No właśnie, może ja stamtąd miałam, no bo przecież z jajka na pewno nie miałam aż tak wartościowego zwierzaka.
Na pewno musiałaś go mieć, na 100%.
Nie ma mowy, no nie kojarzę, żeby był aż tak wartościowy. Tu na pewno jest jakiś, słuchajcie, booster, jakiś eliksir albo coś innego, co mi dało aż takie, słuchajcie, fory tutaj w zabijaniu.
Jemy, jemy sobie jajko. Wydaje mi się, że te jajka dają tutaj najwięcej expa, najwięcej z tego tutaj nam rośnie jakby. Co prawda słabo to trochę urosło. O nie! To już się zaczyna robić nudne. Idę kupić teraz jakieś jajo. Tutaj jest jakiś gigantyczny prezent. Czy ja coś mogę z tym zrobić? A, mogę, okej. Tu sobie coś odebrałam. Czy ja teraz mogę coś ulepszyć za te diamenty? O nie, potrzebuję ich 150, a mam tylko 116.
No to idzie.
Idę teraz sobie kupić jajo, jajo, jajo. A ja niestety mogę tylko kupować te pierwsze jaja, bo na te kolejne mnie jeszcze niestety nie stać, więc otwieramy sobie to. Tutaj mamy kolejne otwieramy. Czy mam coś tutaj fajnego? Za chwilę będę to sprawdzać. Najpierw sobie je pokupuję. Czy stać mnie jeszcze na jedno? Nie, już niestety nie. Więc wchodzimy tutaj. Czy któryś zwierzak jest lepszy? A, dobra, mam tutaj 3 na takim wysokim poziomie.
Ej, ja też zdobyłam tego buta i nie mam pojęcia, co on mi dał. Jakaś taka skrzynia brązowa mi spadła i wyszedł z niej but, słuchajcie. Nie wiem, ale może mi się to przyda. Ja, słuchajcie, teraz aktualnie jem kolejne smocze gniazdo i mam teraz 1, uwaga, uwaga, koniec, 1,3 miliona, więc 86% i już za chwilę będę kolejną kapibarą.
To ty już będziesz zaraz na 14 poziomie.
Będę na 14 poziomie, słuchajcie. Jest! Halo bara! Ej, nie, to jest po prostu niesamowite. Ja jestem teraz jakimś aniołem kapibarowym i prowadzą mnie tutaj strzałki do jakiegoś odrodzenia. Halo bara, ulepszenia, odrodzenie, codzienne misje, siła, złota gwiazda, odrodzenie. Ej, ej, halo, gdzieś to mnie zabrało. Dlaczego ona mnie zabrała, ta wielka złota kapibara? Co się ze mną stało?
Może cię przeniosła do jakiegoś innego świata.
Jest biały ekran.
Nie, nie uwierzysz. Odrodzenie, złota gwiazda, codzienne misje. Ja jestem znowu małą kapibarą ze smoczkiem. Ale poczekajcie, od razu jestem też łąkibarą? Co tu się w ogóle zlagowało teraz?
Ale może możesz się zamienić na tą większą. Wystarczy, że wejdziesz na ten inwentarz, kapipedię weźmiesz i wybierzesz najlepszą kapibarę. Sprawdź, czy to działa.
No właśnie, no jestem i niestety, ale jestem na tej ostatniej i przeniosło mnie, słuchajcie, do tego poprzedniego świata. Ja nie wiem, czemu ja tam weszłam w to odrodzenie, co mnie pokusiło?
O nie! A strzałki cię tam prowadziły? No to nieźle cię tutaj wkręcili.
Strzałki wkręciły mnie, słuchajcie, niesamowicie, chociaż mam tutaj jakąś gwiazdkę przy poziomach, więc podejrzewam, że teraz to zupełnie inaczej wygląda. Może ja na jakimś zmutowaniu teraz działam, nie mam pojęcia, o co chodzi. Spojrzę w inwentarz. Mam te swoje zwierzaki cały czas, więc to tak jakby całkowicie mnie nie zresetowało. W ekspresowym tempie, słuchajcie, zdobywam tutaj te punkty i za chwileczkę będę miała kolejny poziom i zaraz zobaczymy, czy jak przejdę do tego Capi Woods, to będę na tym samym poziomie, na którym go skończyłam, bo faktycznie teraz troszeczkę mniej mi zbiera tych punktów, więc widać, że cofnęłam się do tego świata, ale nadal mam ze sobą te moje zwierzaki. Mam jakąś gwiazdkę przy poziomie, której wcześniej nie miałam i to mnie mega, słuchajcie, zastanawia. Dobra, jeszcze jedna krowa i będę miała poziom 9, więc jest kapizaur i przenosimy się, słuchajcie, tam do tamtego świata. Zobaczymy, o co tutaj chodzi.
Nie, no
Jestem taka mała, jak byłam. O co tutaj chodzi? Inwentarz, kapipedia. Nie, no nie mogę wybrać lepszej kapibary.
A
Najlepsze jest to, że tutaj była ta taka wielka, złota kapibara, ten taki anioł, a już jej tam nie ma. Ona mnie po prostu porwała, cofnęła mnie, słuchajcie, i sobie uciekła.
ja cały czas zjadam sobie tutaj jakieś jajo. Ja cały czas jestem na poziomie 13. Mam na razie 70%, nawet niecałe. Czy ty walczysz z tym wielkim dinozaurem? Tam widzę to!
Nie, to nie ja.
To nie ty, a tutaj widzę jakaś kapibara, taki aniołek z nią walczy.
No taka byłam i się cofnęłam i jestem teraz na poziomie 9, tym zwykłym smokiem takim jestem.
O nie, dlaczego ci to zrobili? Ale nie możesz się zamienić?
Nie mogę, to jest najlepsza kapibara, jaką mam. Mówię ci, że mam jakieś dziwne gwiazdki, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale tu się coś pozmieniało. Mam jakieś zadania do wykonania, może ja mam jakąś specjalną misję, nie wiem, ale muszę się po raz kolejny męczyć z tymi poziomami.
Już kończę jeść to kolejne jajo, trochę to żmudna taka robota. Już człowiek by chciał być na 17 poziomie, aby uciec z tego parku i się przenieść już do innego świata, ale tutaj jest długa, długa, długa droga. Czy uda mi się wejść na ten poziom 14? Co jest grane? Nie, mam 95%! Dobra, już nie jem tego jaja, idę sobie teraz zjeść grzybka.
No walcz o to! Ja tutaj szybko gonię cię, słuchajcie, bo ja mam już poziom 12 teraz, bardzo szybko zjadam te smocze gniazda i one naprawdę dają mi bardzo dużo expa. Może coś się zadzieje, jak ja znowuż dojdę do tego samego etapu, na którym wcześniej byłam.
Tak mi się wydaje. Nie pamiętam, czy ja miałam 13 czy 14 poziom, ale chyba jak zjem to smocze gniazdo, dobra, jestem Birdie Barą. Nie, dobra, czyli miałam 14, bo na pewno byłam tym takim aniołkiem z tą aureolą nad głową i to właśnie wtedy mnie poprowadziło tam do tego wielkiego złotego i już wiem, że nie powinnam się dać tam zwieść.
Tylko że ja też teraz jestem tym halobarą i to mnie też prowadzi tutaj do odrodzenia. O co tutaj chodzi? Ja bym nie chciała tam iść. Ja już wiem, jak to się może skończyć. Jem teraz sobie jajeczko, tylko że te strzałki cały mi czas pokazują, że ja tam powinnam iść.
No właśnie nie wiem, o co tam chodzi. No idź, sprawdź. No może to faktycznie jest jakiś etap, który trzeba zaliczyć. Zobaczysz, czy też pojawi ci się jakaś gwiazdka. No generalnie teraz bardzo szybko mi się wszystko zbiera, więc może to jest etap, który po prostu trzeba zaliczyć.
Wszystkie nietęczowe kapibary zostaną zresetowane. No i o co chodzi? No, wleciałam tutaj teraz w tego aniołka jakiegoś śmiesznego. Jakieś płomienie się pokazują. Teraz biały ekran, zupełnie jakbym straciła wzrok. No i znowu jestem malutka. O co chodzi? Codzienne misje, siła kapibary jest większa. No nie, nie wierzę. Ja jestem w tym pierwszym świecie, teraz muszę dojść tam do ciebie.
No właśnie, dokładnie tak samo się zadziało też i u mnie. Stałam się znowuż tą małą kapibarą, ale zauważyłam bardzo dużo zmian, bo zauważyłam gwiazdkę przy poziomie i zauważyłam zadania, których wcześniej nie było. I teraz faktycznie do tych poziomów da się dojść znacznie, znacznie szybciej, bo ja już z powrotem jestem tym aniołkiem i słuchajcie, w ekspresowym tempie zjadam te smocze gniazda i już za chwileczkę będę miała poziom 15.
Najlepiej by było od razu wskoczyć na ten poziom 17 i się przenieść. Co ja tutaj mam? Czy ja mam coś nowego w inwentarzu? Faktycznie straciłam tutaj te najlepsze kapibary. Zwierzaki na szczęście mam wszystkie swoje. Inwentarz jest ok. Idę zjeść sobie jeszcze ostatnie jajko, ale jeżeli chcecie zobaczyć, czy uda nam się wyjść z tego parku jurajskiego, to czekajcie na kolejne odcinki.
Naprawdę niewiele nam brakuje. Ucieczka z parku Capirassic, słuchajcie. To jest taki park jurajski naszych kapibar. To poziom 17, ja jestem w połowie poziomu 14, więc naprawdę bardzo, bardzo niewiele mi brakuje. Myślę, że jeszcze jeden odcinek i uda nam się przenieść do tego kolejnego świata. Jeśli chcecie to zobaczyć, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Pa!